Żory zaczynają. To pewne miejsce i bardzo się cieszymy, że tutaj jesteśmy i tutaj rozpoczynamy. Pojawiamy się w różnych częściach naszego kraju. Oczywiście są miejsca, gdzie biathlon jest uprawiany jako dyscyplina sportu, ale również są miejsca, gdzie chcemy tą dyscyplinę sportu pokazać, zaproponować jako formę spędzania czasu dla dzieci, dla młodzieży, również dla osób dorosłych, bo jest to oczywiście biathlon dla każdego, czyli każdy ma możliwość tutaj spróbowania tej przygody z biathlonem, spróbowania nie tylko swoich sił, ale zobaczenia, na czym to polega.
No dobrze było, wszystko się udało strzelić, ale zmęczona bardzo jestem.
Dobrze, dwa pudła, siódme miejsce. Dwie kary, czwarte miejsce.
No fajnie się biegało, fajnie się strzelało, trasa fajna.
W ogóle wszystko jest fajnie zorganizowane, są fajnie podzielone kategorie.
Fajne trasy, fajne miejsce, ogólnie bardzo fajnie.
No mnie kolka chwyciła od początku, więc dla mnie było trudno. Chyba dobrze poszło, zobaczymy, jak będą wyniki. Mi się ogólnie bardzo podobają te imprezy, które właśnie tutaj są organizowane i ogólnie biathlon dla każdego bardzo mi się podoba.
Radio dziewięćdziesiąt.
Muzyka wybrana dla ciebie.
w w w kropka radio dziewięćdziesiąt kropka p l.